C, trzy kropki, wuja Toma.
Ale głupie te hasła dają.
Wuj Tom może mieć dużo rzeczy na C.
Na C? Czapka.
C, Z, A, P, K, A. Sześć liter, a wuj Tom ma coś na pięć liter.
Czapa.
Wchodzi.
Czapa? To wuj Tom też siedzi?
Bodzio, list do ciebie.
List? Do ciebie? To ze szkoły.
No, zaczyna się ciekawie.
Przesłali mi informator ze szkoły budowlanej. Tu są różne kursy.
O, to ja nie wiedziałem, że robią kursy dla tych. Yy...
Analfabetów?
Nie, dla tych, yy, co nie umieją czytać.
Umiem czytać.
To chyba w kratkach.
Przecież musi coś robić, jak stąd wyjdzie, tak? Czytaj, Bodziu.
Eksploatacja dźwignic. E, obsługa żurawików wiszących.
Żurawików? Co ty będziesz robił w zoo?
Spawanie?
Dalej.
Może ślusarstwo.
O. Kursant zostaje zapoznany z takimi operacjami ślusarskimi, jak cięcie blach, płaskowników, prętów i rur.
To by się nam przydało.
Tak jest. Ślusarstwo mi się podoba. Będę ciął blachy.
No ale poczekaj, to jest jeszcze dużo innych kursów.
Nie, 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 nie. Ja chcę właśnie to.
Operator wózka widłowego.
Nie chcę widłowego, chcę ciąć blachę.
Bodzio, ślusarz. Zrób sobie takie wizytówki.
Dobra. Kandydaci ubiegający się o przyjęcie na kurs ślusarstwa, mający ukończone piętnaście lat, zobowiązani są do złożenia następujących dokumentów. Podanie,
Dobra, napiszę ci.
trzy fotografie, świadectwo szkolne, zgoda rodziców na podjęcie pracy
O, nie wiadomo, czy cię mamusia puści.
Puści, puści, że będę ciął blachę. I co jeszcze?
i zaświadczenie o niekaralności.
Nie przejmuj się, na pewno są jakieś kursy dla karanych.
Całe mnóstwo.
Żebyś wiedział. Słuchaj, mój kolega też siedział, jak wyszedł, znalazł pracę.
Ciekawe jaką?
Słuchaj, został konserwatorem zieleni miejskiej.
Konserwator zieleni? To na pewno coś trudnego.
Ale co ty, przycinasz krzaki albo chodzisz sobie po parku z takim dużym odkurzaczem i dmuchasz liście.
Dobra. Będę dmuchał liście.
No i wiesz, chodziłyśmy sobie wieczorem po mieście, no po sklepach, pozamykali nam te sklepy i poszłyśmy z Danką na dyskotekę.
Znowu? Nic, tylko włóczysz się z Danką. No może dla odmiany poszłabyś do biblioteki.
Weź się odczep od Danki. Dzięki niej znoszę to wszystko. Jakoś.
Tak? To może niech Danka znajdzie ci nowego męża.
Wcale nie głupi pomysł.
Na kuchennym stole?
Tasak.
Hmm.
Obcęgi.
Nie.
Siekiera.
Od razu widać, że lubisz gotować.
I co tam u szanownej małżonki?
Super. Dała mi pachnący liścik.
Mhm.
Moja to wie, jak podkręcić faceta.
Warzywo w barszczu?
Co taka zła jesteś? Znowu się pokłóciliście.
Tak.
Powinnaś się bardziej postarać. Ja mam swoje sposoby, żeby stary ciągle za mną szalał.
Tak? Jakie?
Ale nie powiesz nikomu?
Nie.
Krz. Korzystam z Hura Girl.
Z czego?
Hura Girl, taki, takie pismo dla młodzieży podkradam mojej córce, wszystko tam piszą. Naprawdę działa. Zobacz tutaj.
Dziesięć sposobów, jak wzbudzić w nim namiętność. Umaluj usta ciemną szminką i odbij całuska na ładnej karteczce. Zostaw ją w kopercie, na szkolnej ławce lub w zeszycie.
Tego nie rób. Ja to robiłam dzisiaj rano. Zobacz następne.
Przygotuj nastrojową kolację, zapal świecę i napisz na ścianie zmywalną farbą „Kocham cię”. Mam napisać „Kocham cię” na murze spacerniaka?
No, następne zobacz.
Znajdź piękny, wzruszający wiersz w antologii poezji miłosnej. Przepisz go na śliczną kartkę i daj chłopakowi. Na pewno zrobi to na nim ogromne wrażenie. Na pewno.
To działa, mówię ci, spróbuj.
Co jest?
Bodzia ciocia umarła.
Ja też swojej ciotki nie lubiłem. Ale żeby aż tak?
Ale jego zostawiła spadek. Dwie bańki.
Ile?
Dwa miliony.
No to już nie będzie musiał ciąć blachy.
No co, wyjdzie stąd i będzie ustawiony.
Mama, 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 ta, da, da.
Daj, ja powieszę.
Siadaj, Bodzio.
Dzięki.
Słuchaj, Bodzio, będziesz potrzebował asystenta. Wiesz, żeby ci pomógł rozwinąć jakiś interes. Mam dużo znajomych, wiesz, na zewnątrz.
No dobra.
Ja, jakich ty masz znajomych na zewnątrz? Samych handlarzy na bazarze? Ja ci powiem, jak zainwestować kasę.
No.
Akcje.
Jakie akcje?
Obligacje, papiery wartościowe.
Dobra.
Bogusław, a może...
Dobra. A ja chciałbym fabrykę.
Fabryka to dobry pomysł, ja ci pomogę.
Fabrykę? Czego?
Nie wiem, mebli. Co to zrobić taki taboret?
Ty, masz rację. Więzienia muszą je gdzieś kupować. Czekajcie. Yy, ilość więzień razy ilość cel yy, razy ilość więźniów. Dowódco, ile jest więzień w Polsce?
No ze sto, a co?
Nic. Liczę taborety.
Spadek dostał.
Dużo.
Dwa miliony.
Bodzio, musimy spółkę założyć.
Jaką spółkę?
Najlepiej cywilną.
Najlepiej zoo.
Z Bodziem gadam. Nieruchomości. Kupimy mieszkanie, będziemy wynajmować do czasu, aż wyjdziesz. Mhm. Kupimy na mnie, ale tak naprawdę to będzie twoje.
Mogę? Bodzio!
Słyszałem, że jakąś kasę dostałem. Słuchaj, mój kolega ma do sprzedania dwa wagony kołków rozporowych. Taniopnie, się opłaca, no.
Dobra.
Sam jesteś kołek. Bodzio, ja wiem, jak zrobić kasę. Założymy staw rybny. Mam małą działkę pod miastem. Wykopiemy dziurę, zalejemy wodą, wpuścimy parę karpi. I na święta stajemy na targu. Wanienka, młoteczek, karpik za karpikiem, jak świeże bułeczki.
Dobra.
Ale czekaj, ale jak ten, wytłuczemy wszystkie to, to po biznesie.
Nie, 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 nie przejmuj się, wiesz, zostawimy sobie po parce.
Aha.
No.
Ale samiczka i samiczka?
Samiczka i samiczka. <laughs> Samca i samiczkę.
Mhm.
No i będzie git.
Dobra, git.
<laughs>
Niech mamusia uważnie słucha. Wszystko sobie tutaj zapisałem i tak, za część pieniędzy kupi mamusia akcje.
Jakie akcje?
Jakiekolwiek. I tak się zwrócą. Hmm. Część pójdzie na fabrykę mebli, bo przecież na tym dziadostwie to się nie da siedzieć. Tak? Dalej. Potem kupi mamusia małe mieszkanie, dwa wagony kołków rozporowych i parę karpi.
Parę karpi.
Tak, parę karpi w sensie samca i samiczki.
Aha.
Tylko mamusia niech się nie pomyli, bo jak będą dwa samczyki, to będziemy mieli wielką dziurę z wodą pod miastem i tylko groch z kapustą na Wigilię.
Tobie chyba znowu dali jakieś narkotyki. Za co ja kupię mieszkanie i pociąg?
Mamusia, nie pociąg, tylko dwa wagony. I za pieniądze ze spadku. Przecież ciocia zostawiła nam dwa miliony.
Synku, ciocia liczyła jeszcze na stare, zanim zera odcięli. Na nowe tego spadku jest dwieście złotych.
A ja to bym zainwestował w show biznes. Może branża filmowa.
Zrobić film? Fajna rzecz. Najlepiej przyrodniczy. Tanio wychodzi, bo aktorom nie musisz płacić. Stawiasz kamerę przed takim żółwiem i samo się kręci.
Co ty? Największą kasę robi się na serialach. Może Bodzio powinien zrobić serial?
Serio? O czym?
Na przykład o chłopakach w więzieniu.
W więzieniu? Kto by to oglądał?
Bodzio, słuchaj, właśnie wymyśliliśmy, że powinieneś kupić telewizję.
Ty, Bodzio. Co się stało?
Okazało się, że mamusia wszystko przepiła.
Przepiła dwa miliony i przyszła na własnych nogach?
To, to co ona piła? Oryginalne Dorato?
To, czego nie przepiła, przegrała w kasynie.
To głupia stara, no.
Ty, łańcuszek. Z szacunkiem. To w końcu mamusia Bodzia. Trzeba zrozumieć, że kobieta chwilowo jest w ciągu. Bodzio, nic się nie martw. Nie takie pieniądze się przegrywało. Kocham cię. Lubieżnie. Drapieżnie. Jak biegacz własną bieżnię.
Będziecie mieli nowego kolegę.
Cześć, jestem Jędrek.
Za to chudy i git.
Co, co chudy i git?
Możecie im współczuć nowego lokatora. Mają naprawdę pecha.
Jak się nazywa?
Borys.
Nie gapcie się na niego tak, bo was pozabija. W poprzednim zakładzie zabił pięciu współwięźniów. Niech dowódca przeniesie Borysa do celi, skoro nam da tego Jędrka.
Fajny ten Bruce Willis. Łysawy, wysportowany.
Ty, co ty mi tu przyszłaś opowiadać, jak ci dupę nosi?
List do ciebie. Do Bodzia.
Obcęgi.
Nie.
Siekiera.
Od razu widać, że lubisz
Kurwa. Przepraszam, przepraszam.
Warzywo w barszczu?
Bodzio, to spółkę może założymy.
Jaką spółkę?
Najlepiej za.
Jeszcze raz, przepraszam.
A ja chciałbym fabrykę. Dobra. Turnus mija, ja niczyja. Tu, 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 tu.